Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy na chwałę Bożą. Miejmy pragnienie przeżyć ten dzień w obecności Bożej. Razem z Bogiem chcemy żyć. Dzisiaj Ewangelia jest z ostatniej wieczerzy. Pan Jezus mówi w ten sposób. Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Mowa jest o Judaszu oczywiście, ale Pan Jezus pokazuje, ten, który spożywa ze mną chleb, ten też jest i przeciwko mnie. Ten grzeszy, ten zdradza, ten zapiera się. Bardzo często chcielibyśmy, żeby nasze życie było idealne, bo przecież się modlimy, bo przecież jesteśmy z Jezusem. Ale niestety w walce duchowej czasem ponosimy porażki. Zapominamy, że Jezus jest naszą siłą i próbujemy po swojemu. Zapominamy, że mamy światło postawić i próbujemy po swojemu i wychodzi mrok, albo nasze działania zdmuchują światło, bo wyprzedzamy Jezusa, próbujemy swoimi siłami. Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie rękę. To może być o nas. Spożywamy z Jezusem chleb. Karmimy się Jego ciałem, Jego krwią. Robimy to. Z jednej strony nie ma nic piękniejszego, ale żebyśmy nie czuli się w taki sposób, że to wystarczy. To ma nas prowadzić, że Jezus rządzi w naszym sercu, że jesteśmy ludźmi pokoju, że światło jest w nas, że nie wchodzimy w mrok, że pozwalamy Jezusowi w nas działać, abyśmy szli nieustannie za Nim. Do tego zmierza każda Eucharystia. Jeszcze raz posłuchajmy tych słów. Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Weźmy to sobie do serca, aby Eucharystia częsta, którą mamy, którą się karmimy, nie uśpiła nas, tylko żeby nas przemieniała w obecność Jezusa w naszym sercu. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Każdemu z Was życzę pięknego dnia. Zatrzymajmy się na Jezusie, miejmy czas na modlitwę, żeby Boża obecność nas wypełniała, żebyśmy mieli czujność w walce wewnętrznej, walce duchowej, aby wybierać Chrystusa, cokolwiek robimy. I zapraszam do modlitwy. Mamy maj, możemy pomodlić się litanią loretańską, która jest tutaj. Gorąco Was zapraszam. Albo też pieśń Mocni w Duchu o zmartwychwstałym Panu. Tutaj żyjesz z Panem Bogiem.